Więc tak, mamy 1500 grywni. Od razu przyjeżdżasz do mnie, kupujemy plastywci i w drodze będziemy ich jeść. Plastywci to jest minus <laughs> 3 grywni 40 kopijek.
Tak.
Potem przyjeżdżamy na miejscówę, zrywamy laseczek. To jest już minus 220 grywni.
<laughs> A skąd ty wiesz?
I czyli łącznie mamy około
No.
1200, 1300 grywni.
No.
Nie, 1250 grywni. I na pozostałą kasę idziemy na morze pijani, kąpamy się i stracimy tą kasę.
Tak, już to widzę, już to widzę.
Wiesz, my będziemy z maską nyrać, czyli chodzi o to, że na głowę naciągasz taką maskę i nyrajesz i możesz tam дивитися під morzem.
Jaką maskę?
No, zobaczysz, короче. Ach, ćwicz mięśnie.
Tak, to ile nam zostanie?
Jeśli nie zrywać laseczek, to zostanie 1500, 1496 grywni.
Tak.
60 kopijek.
<laughs> Na pewno.
Oj Boże. No.
Nie, no trochę za dużo.
Arturek. Jak tam sąsiedzi przyjechali, mu powiedzieli, że za 10 dni stracili niecałe 5000 grywni. Czyli na nas dwóch to będzie więcej niż trzeba.
Na co?
No na co? Przecież będziemy płacić około 300 grywni, 340 grywni za to, że będziemy tylko żyć w tym gówniarki, w tym domie.
No to jest tanio. Bardzo tanio.
340 grywni za dzień.
No to... A, za dzień, no to nie tanio.
Mhm. Czyli 60 grywni, 60 grywni, czy 70, już nie wiem. Za człowieka.
Ile? Ile co?
Na dzień, na noc.
Ile?
Za jednego człowieka około 70 grywni. Ale tam 5 minut, ale tam 5 minut do morza, czyli wychodzisz i już masz tam widać morze i przy tobie biegniesz tam i już masz morze.
Za dzień? A, no to pięknie, to pięknie. A w ogóle tanio bardzo.
Nie tak, że trzeba, jak ja byłem w tym z piłkonożną komandą, nie? Jak jeszcze zajmowałem się piłką nożną w 2009 roku, pojechaliśmy w Ewpatorię i w Ewpatorii musieliśmy z tego nubskiego sanatorium cisnąć Kilometr aż do morza. Tam póki dojdziesz, to już można zabić się na śmierć. Jeszcze takie gówniane plaża, tam jakaś zeleń, короче, tam грязно, tam бомжі серуть, короче, в море. І ти йдеш, короче, в море по камнях, nie? Собі ногу пробив, короче, пішов, покупався, замотав бінтом, пішов ліг спать. Отак і таке були вакації в мене.
<laughs>
Nie, no tam piasku nie było, tam chodzisz po kamniach, nie?
No ale to było w 2009, nie?
Tak to boli w ogóle. Lepiej po piasku chodzić, tak będziemy, короче, z małymi dzieciakami takie ogromne babci.
Dima, czekaj, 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 czekaj.
No co?
A ty wyobrażasz sobie, jaki będzie gorący piasek?
Nasrać. Jest, że będzie gorąco, bo tam taka temperatura plus over 9000 gradusów, короче, будемо там вообще горіти нафіг.
No. Ty nie będziesz mógł stać, rozumiesz?
Ja będę w szlopańcach.
To ci tak nic nie da. Ty byś musiał tam <laughs> normalnie biegać.
Ćwiczyć mięśnie rąk.
No, wiesz, bo mi przyrosną. Tak.
Co mówisz?
Przyrosną mi o 50 centymetrów <laughs> przez dzień, nie?
Będziesz jeść 6 razy dziennie po maleńkich porcjach, ćwiczyć mięśnie raz na trzy razy na tydzień, ale tak dobrze, żeby aż byłeś spocony 40 minut, ćwiczysz i będą ci rosnąć.
Nie, Dima. Żeby mięśnie rosły, to muszą rosnąć z czegoś, czyli z mięsa, tak?
Nie z mięsa.
Zgadza się. No jak nie? Jak zjesz mięso, no to wtedy ci szybciej urosną, nie?
Білка, Arturek, білок, rozumiesz? Білок, білок możesz dostać. Ryba, mięso, jaja.
Ty.
Ryba, mięso, jaja, orzechy i coś tam.